Studio Lato, Aleksandra Barcikowska, witam Państwa. Dziś do studia zaprosiłam Aleksandra Różanka, wokalistę, autora tekstów, bardzo utalentowanego aktora i pewnie człowieka wielu innych talentów, a o tym wszystkim porozmawiamy właśnie dziś. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu, dzień dobry Olu.
Spotykamy się w Koszalinie, ale na co dzień związany jesteś jednak ze Szczecinem. To właśnie tam można Cię oglądać i słuchać.
No tak, tak, tak. Jestem aktorem Teatru Polskiego w Szczecinie, który niebawem otworzy się po wielu, wielu, można powiedzieć, miesiącach takiego gruntownego remontu, a wręcz i przebudowy. Tam się prezentuję na scenach tego teatru, ale też prezentuję się muzycznie i, i spełniam się muzycznie nie tylko w Szczecinie, ale przede wszystkim tam właśnie.
To teraz to pytanie z kategorii jajko czy kura. Co było najpierw w Twoim życiu, w Twojej głowie, w Twoim sercu?
A...
Muzyka czy teatr? Bo aktorem trochę jednak z przypadku jesteś, prawda?
Z przypadku, tak, ale i tutaj ten dylemat jajko czy kura pozostanie nierozwiązany, jak to, jak to, jak to właśnie w przypadku tego jajka i tej kury, ponieważ faktycznie w życiu jednak miejsce pierwsze miała muzyka, to od niej się zaczęło, ale w głowie kiełkowała mi myśl od najwcześniejszych lat o aktorstwie i gdzieś tam na rodzinie to aktorstwo trenowałem, można powiedzieć. Później już w dorosłym życiu myślę, że zabrakło mi trochę odwagi, żeby spróbować, e, spróbować na egzamin, pojechać na egzaminy i się sprawdzić.
Do szkoły aktorskiej.
Do szkoły aktorskiej, tak. Później dzięki muzyce gdzieś tam zaistniałem w środowisku, w środowisku krakowskim i dziekanka Wydziału P W S T Wyższej Szkoły Teatralnej, dziekanka Wydziału Wokalnego zapraszała mnie na egzaminy, więc to się gdzieś przenikało. Ja znowu nie wykorzystałem tej, tej szansy, ale <laughs> przypadkiem czy nie, już od lat sześciu jestem, jestem aktorem Teatru Polskiego, etatowym, tak, a już wcześniej, od lat kilkunastu, można powiedzieć, udzielam się aktorsko w różnych spektaklach, nie tylko w Szczecinie, ale właśnie gdzieś tam na arenie ogólnopolskiej.
Etatowym.
Wiele lat grałem w Łodzi w Teatrze Pinokio, Teatrze Lalki i Aktora Pinokio, w spektaklu Pinokio, ale też w różnych takich produkcjach teatrów niezależnych, między innymi przy Teatrze Nowym w Łodzi, przy Teatrze B T L w Białymstoku, więc no jest troszkę tych rzeczy, gdzie, gdzie, gdzie nie tylko, nie tylko jest, nie, Jest trochę tych rzeczy, gdzie, gdzie, gdzie ta muzyka gdzieś zespaja się z tym aktorstwem, ale i, i, i jest trochę rzeczy, gdzie, gdzie jest stricte aktorska, stricte aktorska produkcja z mojej strony, taka pozbawiona nawet muzyki. I myślę, że jedno bez drugiego nie miałoby miejsca i jedno drugie gdzieś napędza.
To ja tylko powiem o jednej nagrodzie, którą otrzymałeś dla najlepszego aktora scen zachodniopomorskich w sezonie dwa tysiące dwudziestym pierwszym dwa tysiące dwudziestym drugim. Chodzi o spektakl Akompaniator. Zdobyłeś statuetkę Bursztynowego Pierścienia. To na pewno było takie duże dla ciebie wydarzenie, chociaż podejrzewam, patrząc na ciebie, że nie jesteś człowiekiem, który jakoś tak bardzo buduje swoje życie i poczucie wartości właśnie na nagrodach.
Tak widać? <laughs> No nie, no te nagrody to są jakimś tam dodatkiem, natomiast no jakby ten cały ferment twórczy jest chyba czymś takim najbardziej, najbardziej, e, czymś, co mnie najbardziej interesuje i pociąga w tym, w tym zarówno aktorzeniu, jak i muzykowaniu. Natomiast nagroda Bursztynowy Pierścień chyba jest tutaj znana w Koszalinie, bo też, też aktorzy tutejszego teatru, tutejszych teatrów kandydują.
Tak, oczywiście.
Spektakle też i, i właśnie z B T D. No jest to, jest to satysfakcjonujące na pewno. Jest to nie pierwsza nagroda, bo w przeciągu pięciu lat tego bycia na etacie trzecia nominacja, przy czym też otrzymałem za pierwszym razem taką nagrodę um, dla młodej, młodej osobowości zapowiadającej się. Ona się nazywa um, Bursztynowa Ostroga.
Mhm.
No także mam takie dwie nagrody aktorskie na koncie. W zasadzie nie tylko dwie, bo jeszcze tutaj wspominając o tym, wracając troszkę do tego takiego pytania twojego o łączenie aktorstwa z muzyką, to mam też na koncie taką nagrodę za napisanie muzyki i słów do spektaklu.
Tak. Mhm.
I jest to nagroda na Międzynarodowym Festiwalu Teatrów, Przeglądu Teatrów Lalka też Człowiek sprzed wielu, wielu lat, ale tak jak mówię, no tak jak, tak jak ty też widzisz, te nagrody to jest jakaś, jakiś rodzaj nobilitacji, takiego kopa do dalszej, do dalszego wyrażania siebie, bo to chyba jest jakby taka najważniejsza rzecz w tym naszym działaniu, żeby siebie jakoś tam wyrazić.
Wyrazić, tak jak powiedziałeś, można się też przez muzykę. Z zespołem Chorzy nagrałeś trzy albumy, a tutaj w twoich rękach twoja solowa płyta krótko grająca, e, która się ukazała niedawno na rynku.
Tak.
Jak to jest z tobą i z muzyką? Czy dzisiaj masz jakiś konkretny rodzaj muzyki, który właśnie cały czas ci gra? Czy ty lubisz ten muzyczny eklektyzm i lubisz, jak trochę jest wszystkiego?
Trochę jest wszystkiego. Eklektyzm zdecydowanie i no to, co gdzieś tam będzie mi grało w serduszku w danym momencie, to będę starał się przekładać na swój język. Oczywiście kradnąc ze wszystkiego dookoła i, i używając muzyki, która już powstała. Nie jestem, nie jestem w tym w tej dziedzinie żadnym odkrywcą, ale no właśnie poprzez to używanie czegoś tam, zabieranie z czegoś, co już gdzieś ktoś stworzył, ta, ta, to, to takie złodziejstwo, na które artyści y, powinni sobie pozwalać, bo już ukonstytuował to nawet Miles Davis, mówił, żeby kraść, kraść, kraść z muzyki. To właśnie to działanie paradoksalnie doprowadza nas do czegoś zupełnie nowego, zupełnie świeżego i zupełnie jeszcze nieznanego. Takie jest troszkę moje zadanie, więc eklektyzm jak najbardziej. Każdy utwór z jakby z innej w ogóle, z innej dziedziny, z innej, każdy utwór inna, jest inną opowieścią. Jedyne właśnie jest jedna rzecz, która tą eklektyczną płytę, bo ta płyta jest eklektyczna, tak. Jest jedna, jedna rzecz, która ją spaja, jakby pokazuje, że ona jest troszkę koncept albumem jednak. Są to teksty, które opowiadają o rozstaniach. Czyli o miłości, jednym słowem.
Właśnie.
<laughs>
Piszesz teksty, ale nie tylko dla, cie, dla siebie, ale też dla innych artystów, więc z kim do tej pory współpracowałeś?
Tak.
I czy to jest tak, że tobie te teksty po prostu w ciągu dnia same przychodzą do głowy, czy musisz się wyciszyć, usiąść w jakimś swoim miejscu i dopiero wtedy piszesz?
No to najpierw odpowiem komu. Na pewno zespołowi Bubliczki bardzo dużo napisałem. Napisałem Piotrowi Cugowskiemu. Piszę, jestem w trakcie pisania dla Joanny Kołaczkowskiej. To są takie, to są takie, można powiedzieć, największe moje...
No to już nie może być smutno, <laughs> jak, jak pani Joanna Kołaczkowska.
<laughs> No właśnie, ale ona troszkę chce. Ona troszkę chce tej mojej liryki, tego smutku.
Mhm.
Bo ona, ona, tak z tego, co rozmawiamy, to ona to troszkę potrzebuje odkryć, na scenie odkryć tą swoją stronę, którą, którą ma, no, którą ma każdy, czyli tą taką swoją stronę melancholijną. I ona chce ją jakoś na tej scenie sprawdzić tak bardziej, bo Joaśka potrafi zrobić wszystko. Na scenie potrafi zrobić wszystko i zaśpiewać wszystko też, pod warunkiem jednym, że jest to gdzieś tam jednak otarte o, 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 o charakter kabaretu. Natomiast y, tutaj ona bardzo mocno chce z tego wyjść, troszkę z tego gdzieś wystąpić i, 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 i pokazać tą, tą, tą taką stronę bardzo, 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 mm, bardzo no jednak smutną, jednak melancholijną. No a tutaj, jeśli chodzi o tą stronę pisania, no to ja jestem, <laughs> to ja w zasadzie całe moje pisanie przede wszystkim jest właśnie takie. U mnie elementów lekkich jest niewiele w pisaniu i chyba, i chyba w tę stronę, i chyba w tę stronę dalej będę szedł, bo to się sprawdza.
Ale ta wena przychodzi nagle? W sklepie, na zakupach?
A no właśnie. Tak, ona przychodzi nagle, ale tak samo jak nagle przychodzi, tak nagle znika. I wtedy ja już zostaję tak, zostaję z pomysłem, bo przyszła wena, napisałem dwa wersy, no i teraz jej, jej nagle nie ma. Ja jestem teraz z tym wszystkim sam i ja muszę się, ja muszę to wydrapać gdzieś tam z siebie.
To są najtrudniejsze momenty, bo z weną jest tak, że tak, że ona, że ona, ona jest, tak, jest coś takiego.
Na pewno.
Można to różnie nazywać, ale jest to jakieś natchnienie, tak, natchnienie.
Natchnienie. Mhm.
Więc ona jest, ona przychodzi, ale ona tak samo jak przychodzi, ona nagle leci dalej do innego, <laughs> do innego, do innej. I ja wtedy zostaję i tu się zaczyna ten warsztat, czyli tu się zaczyna to takie, aha, to jest, tu się zaczyna praca nad tym, co już no, gdzieś dwadzieścia lat ponad pisania zostawiło we mnie. Ehm, czyli, no, czyli wydobywanie tych właściwych słów. Czasami jakiś wers, czy słowo, czy zdanie jest, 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 jest przeze mnie nieakceptowalne i nie uspokoję się, dopóki ono nie zostanie napisane w taki sposób, że ja jestem z tego powodu zadowolony.
Ciężkie życie, naprawdę ciężkie życie.
<laughs> Ciężkie i lekkie. No, nie, lek- nie, niełatwo jest lekko żyć. Ciężko jest lekko żyć. To aktorzy bardzo często to mówią.
Tak jest. To, co mnie trochę zdziwiło, trochę muszę powiedzieć, że czuję taki podziw, to jest to, jak chciałam obejrzeć teledysk promujący właśnie płytę krótkogrającą Kropka nad Y i z obowiązku dziennikarskiego sprawdzam, kto jest wśród twórców i czytam. Wokal Aleksander Różanek, słowa Aleksander Różanek, muzyka Aleksander Różanek i Borys Sawaszkiewicz, scenariusz, reżyseria Aleksander Różanek, montaż Aleksander Różanek i Mateusz Spustek. I myślę sobie, wszystko na barkach, w głowie i na rękach jednego człowieka.
Ale, ale to, nie to, to, to w zasadzie tylko przy tym jednym klipie lub dwóch, natomiast te wcześniejsze, tam oddałem y, y, całą realizację, jeśli chodzi o utwór Carnegie Hall, tam oddałem realizację zespołowi Kinomotiv, jeśli chodzi o y, y, rysunkowy taki teledysk do pożarów, to też tam było oddane. Także nie, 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 to też tak, no tutaj miałem po prostu, tutaj przyszła wena i mówi, masz zrobić to tak, masz zrobić to tak, masz zrobić... I ja wiedziałem, że żaden realizator nie lubi pracować z artystą, który ma pomysł od A do Z.
Tak.
Bo realizator lubi mieć swój, lubi mieć swój pomysł. I tu są realizatorzy, tu, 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 tu są, stoją za tymi klipami ludzie i oni też są wypisani, oni też są wypisani tam.
Oczywiście.
Yy, I oni, ale oni się zgodzili. Oni, oni po prostu, ja postawiłem sprawę jasno. Słuchajcie, będzie to mój pomysł. Chcę zrobić od razu dwa klipy. To studio yy, F P S dwadzieścia cztery, oni zrobili wspaniałą robotę ze mną, ponieważ zaufali mi, wiedzieli, no, że ja będę jednak trzymał lejce nad tym wszystkim.
Czyli po jednej i po drugiej stronie kamery byłeś ty.
Nie do końca, jednak nie, nie, nie. Nikomu nie patrzyłem na kadry, nikomu nie patrzyłem na to, jak, jak rozwiążę sprawę koloro, koloryzacji, kolorowania i tak dalej. Nie, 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 tutaj nie. Ja po jednej stronie byłem kamery i miałem realizatorów, których tutaj w tym, w tym obszarze miałem do nich pełne zaufanie, a oni mieli pełną wolność. Natomiast jeśli chodzi o reżyserię, to tak, tu wszystkie mm, działania, co gdzie robimy, przy tym, przy czym były to dwa klipy, więc tutaj jest taka bardzo ważna osoba, Piotra Krężela, który, który był kierownikiem planu i dbał o to, żeby te dwa klipy robić paralelnie, linearnie, koło siebie.
Równolegle.
Równolegle tak, że było strącenie torebki do, do utworu Kropka nad I, Y, więc jasne kolory i tak dalej, a potem, jak już torebka leży na ziemi, no to robimy ujęcie do, do Dajmy sobie rok, ale przedtem yy, zadymiamy pomieszczenie, żeby było, żeby był taki wojenny yy, trochę klimat i przejeżdżamy z tą torebką leżącą. Czyli jakby no jest to, jest, później oddymiamy do kolejnego ujęcia znowu i tak, i tak żeśmy robili, dlatego że to było bardzo mocno poplanowane. Ktoś, ktoś bardzo mocno mi zaufał, za co, za co bardzo dziękuję.
Mhm.
Ja myślę, że się gdzieś tam sprawdziłem jako realizator, ale wolałbym jednak tego nie robić na przyszłość. To był taki, taki jednorazowy, dwurazowy wystrzał.
Jest debiutancka płyta, są te teledyski, tak jak słyszeliśmy. Co teraz? Koncerty?
Nie, <laughs> nie, koncerty nie.
Nie?
Powrót do teatru, bo nasz teatr wraca do, do nowej siedziby, do nowej, starej, przebudowanej po, po remoncie, po rozbudowie.
Mhm.
I przez najbliższe miesiące ja tam będę prawie mieszkał. To już jest jakby powiedziane jasno, że no w, do końca roku poświęcamy nasz czas realizacjom, które będą...
Bo tam jest kilka scen przecież.
Tak, tam jest kilka, dokładnie kilka, bo jest ich pięć. I poświęcamy najbliższe miesiące realizacjom, które będą z miesiąca na miesiąc przybywały, w sensie kolejne premiery. Jest tak zaplanowane, żeby od sierpnia wzwyż były to po dwie premiery w miesiącu. Prace nad tymi spektaklami, tak, prace nad tymi spektaklami oczywiście trwają już dłuższego czasu, gdzieś tam od czasów pandemii, ale w siedzibach różnych zastępczych.
To jest bardzo intensywne. No tak, tak.
Natomiast teraz już zaczynają się te intensywne prace wykończeniowe nad tymi spektaklami. Jest tego dużo, więc tam spędzę najbliższe miesiące.
Nie kusi cię jednak, żeby sprawdzić, jak na tę muzykę na koncertach będą ludzie reagować?
Spra- sprawdziliśmy to z Borysem Sawaszkiewiczem, z, przerobiliśmy, przearanżowaliśmy tę płytę na fortepian i głos.
Mhm.
I proszę Państwa, tu z tego miejsca pragnę oświadczyć, że polecamy się, bo to jest dobre. Naprawdę dobre.
No to, a my czekamy na te koncerty, bo skoro na razie poświęcisz się cały teatrowi, no to...
No to ja czekam na, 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 na koncert w Koszalinie w takim razie. I mam nadzieję, że Koszalin troszkę też czeka na właśnie nasz koncert. Różanek Sałaszkiewicz. Bardzo, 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 bardzo płyta, można powiedzieć, podwójnie krótkogrająca, gdyż są to utwory, które są tak opowiedziane na fortepian i głos, że zrobiły się z tych, z tych utworów opowieści takie, można powiedzieć, dwa razy dłuższe, więc ta płyta zrobiła się długogrająca. Albo krótkogrająca do kwadratu.
Bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję.
Dzięki.
Drodzy Państwo, Aleksander Różanek, aktor, wokalista, autor tekstów. Jeżeli kochacie Państwo teatr, to warto zaprzyjaźnić się z Teatrem Polskim w Szczecinie. Odremontowaną siedzibą, która ma aż pięć scen, więc naprawdę jest co oglądać. A przy okazji można sobie przecież posłuchać płyty krótko grającej, czyli właśnie debiutu mojego dzisiejszego gościa. Bardzo dziękujemy za to spotkanie. Do widzenia.
Do widzenia.